Dzień dobry Państwu, nazywam się Agnieszka Sowa, jestem neurologopedą w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Żukowie. Dzisiaj opowiem Państwu o ćwiczeniach oddechowych wspierających proces mówienia, gdyż czasami nie zdajemy sobie sprawy, jak ważny jest oddech w naszej mowie, a w zasadzie, że stanowi on podstawę poprawnej wymowy. Czy zdarzyło Wam się kiedykolwiek obserwować sposób oddychania Waszego malucha? Jak oddycha podczas zabawy, słuchania bajek, podczas snu? Nosem czy ustami? Czy ma otwartą buzię? Czy jego oddech jest płytki czy głęboki? A jak z oddechem podczas mówienia? Jest płynny, a może przerywany, nierówny, pełny zachłyśnięć powietrzem? Czy podczas oddychania porusza się coś więcej poza klatką piersiową? Czy unoszą się ramiona? Na te pytania warto sobie odpowiedzieć, ponieważ nieprawidłowy sposób oddychania dziecka może być przyczyną różnego rodzaju zaburzeń właściwego rozwoju. Jaki jest prawidłowy oddech? Spokojny, rytmiczny, harmonijny. W chwilach, kiedy dziecko nie mówi, spokojnie oddycha nosem. Buzia jest zamknięta, a ramiona nie unoszą się. Podczas wypowiedzi wdech jest szybszy, rytmiczny, natomiast wydech to słowa i zdania wymawiane w sposób ciągły, nieprzerywany. Stale otwarta buzia podczas oddychania może mieć ze sobą różnego rodzaju konsekwencje. Oddychanie przez usta skraca oddech, przez co organizm nie jest wystarczająco dotleniony. Może to powodować senność, ospałość i problemy w koncentracji uwagi. Otwarta buzia ma negatywny wpływ na kształtowanie się narządów mowy. Osłabiona jest sprawność mięśni narządów artykulacyjnych, warg, policzków, podniebienia miękkiego. Język nie jest pionizowany, ucieka z buzi, będąc przyczyną seplenienia międzyzębowego oraz niezrozumiałej mowy. Język może być też nieprawidłowo pionizowany, co wpływa na wadę wymowy w postaci źle realizowanych głosek. Proszę pamiętać, że nieużywane mięśnie nie są wystarczająco silne. Nieprawidłowe oddychanie może mieć wpływ na przyjmowanie pokarmów oraz umiejętność prawidłowego dmuchania. Przykładem może być mięsień żuchwy, który przy nieprawidłowym oddychaniu jest osłabiony, co może wpłynąć na brak chęci do intensywnego żucia czy przyjmowania określonych pokarmów.
Otwarta buzia i oddychanie ustami zwiększa ryzyko infekcji oraz chorób górnych dróg oddechowych. Nabieranie oddechu podczas wypowiedzi wpływa na zaburzenie jej zrozumienia, powoduje przerwy oraz jest niezgodne z logiką wypowiedzi. Kolejną rzeczą jest fakt, że nieprawidłowy oddech wpływa negatywnie na pozycję i kształtowanie się wad postawy, zapadnięcia klatki piersiowej, pochylenie ramion ku przodowi, a ostatecznie skrzywienie kręgosłupa. Oddychanie jest jedną z najważniejszych czynności kształtowanych od dnia narodzin. A więc sposób oddychania jest utrwalany od samego początku. Im dłużej dziecko będzie niewłaściwie oddychało, tym trudniej będzie zmienić nawyki. Przedstawię teraz Państwu kilka zabaw oddechowych, które można wykonywać w domu bez większych przygotowań przy użyciu materiałów ogólnie dostępnych. Proponuję teraz przygotować kartkę papieru. Proszę podrzeć ją na pionowe paski i z tych pasków przygotować kuleczkę. Można przygotować małe kulki. Stańcie obok siebie, kulki przyłóżcie do ust. Uwaga, wdech nosem i mocny wydech buzią. Czyja kulka doleci dalej? Kto wygrał? Czy masz w domu piłeczkę ping-pongową albo styropianową kulkę? Jeśli nie, ugnieć kulkę z gazety. Ja mam akurat piłeczkę ping-pongową. Usiądźcie naprzeciw siebie przy stole i dmuchajcie tak, aby piłka wypadła poza pole gry lub trafiła do wyznaczonej wcześniej bramki. Uwaga, zaczynamy! Kolejna zabawa to bąbelki. Przygotujcie słomki do napojów i szklankę z wodą. Dziecko zamiast pić przez słomkę może przez nią dmuchać. Zaobserwuj, co się dzieje na powierzchni. Czy powstają bąbelki? Zróbcie konkurs. Kto dłużej będzie dmuchał do swojej szklanki? Kolejne ćwiczenie to dmuchanie baniek mydlanych. Tego ćwiczenia chyba nie trzeba przedstawiać. Kontrolując oddech, tworzymy duże i małe bańki, pojedyncze lub serię pięknych, mydlanych bąbelków.
W każdym domu, gdzie mieszka dziecko, są też klocki. W pierwszej kolejności budujemy z nich labirynt na podłodze albo na stoliku. Do labiryntu wkładamy kulkę ze styropianu lub zgniecioną gazetę. Zadaniem jest przemieszczanie, bez użycia palców, kuleczki przez labirynt do wyjścia, wyłącznie dmuchając na kuleczkę. W innej wersji można sterować oddechem za pomocą słomki do napojów. Przenoszenie za pomocą słomki to też świetna zabawa. Można przenosić karteczki do miseczki, można przenosić elementy układanki na właściwe miejsce albo przenosić płatki śniadaniowe z miseczki do, do miseczki. Inne ćwiczenia to na przykład dmuchanie na wiatraczki, nadmuchiwanie baloników, dmuchanie w różnego rodzaju gwizdki, czy też dmuchanie w takie dmuchajki, jak ja mam. Mam nadzieję, że te ćwiczenia spodobały się Państwu i macie również pomysły na wiele, wiele innych ćwiczeń oddechowych. Ćwiczcie w domu razem z dziećmi. Dziękuję.